Ta praca własna dzieci jest bardzo cenna w, w tym momencie, żeby on, że one mogą same gdzieś popracować, przynieść.
Sport jest jak gdyby ważny w tym, co nie?
Tak.
Bo on uczy jak gdyby właśnie tej, tej dyscypliny i jak mamy te, ten grafik jak gdyby spójny.
Tak. W ogóle ogólnie takiego spojrzenia biznesowego, jak działa rynek, w jaki sposób, czym są podatki, w jaki sposób one są naliczane, co można odliczyć, czego nie można odliczyć.
No tak. Partnerami naszego podcastu są Grupa gastronomiczna Gram w Gastro. Dołącz do nas, aby tworzyć lepszą przyszłość gastro.
Oraz OSACorp, czyli Software House, który tworzy oprogramowanie dla Was.
Witamy serdecznie ponownie w czwartek.
Cześć wszystkim.
BARTEK, DAWID.
Łańcucki, Promiński.
Potwierdzam. Lecimy z tym. W ogóle temat dzisiaj troszeczkę powiedziałbym, no myślę, że może być dla was też ciekawy.
Tak.
Będziemy trochę freestylować ze względu na to, że możemy wejść na trudne, trudne jak gdyby wody, o może tak powiem.
Tematy, bo, bo może tak, bo on jest dość kontrowersyjny w dzisiejszych czasach, aczkolwiek no, on jest tak jakby w cały czas w zmianach i to, co dostrzegamy na tym, na, na tym, co się dzieje chociażby na naszym e, rynku polskim, powiem tak trochę po biznesowemu, ale w Polsce z tym tematem to cały czas się zmienia.
No. To prawda. Tak.
A będziemy mówić dzisiaj o edukacji i o szkole. Co nam dała, czego nam nie dała i jak na to patrzymy.
Dokładnie. To, to tutaj potwierdzam, bo tak jak są zmiany, czy to raz jest gimnazjum krótsze, raz gimnazjum nie ma i te, dla mnie to jest jak gdyby kosmos, jeżeli chodzi o te zmiany, w ogóle nie pojmuję, jak gdyby ja, ja się specjalnie też jakoś nie zagłębiałem w te zmiany, dlaczego one są, wydaje mi się, że to, to jest wszystko skupione wokół podręczników, ale co ja wiem, więc skupmy się na tym, czego nam nie dała, Bartku.
Właśnie.
Z taką podstawową rzeczą, której jak gdyby jak wyszedłeś ze szkoły, bądź zmierzyłeś się jako przedsiębiorca, to okazało się, że no kurde, są braki.
Czy powiem Ci, że um, zastanawiałem się przed wejściem tu do naszego studia nad tym tematem, bo o nim rozmawialiśmy trochę też wcześniej, czego mi nie dała.
No tak.
I tak naprawdę powiem Ci, że w sumie z mojej perspektywy mi dała akurat dużo.
Okej.
I zarówno średnia szkoła, i zarówno szkoła wyższa dała mi to, że nauczyłem się kombinować.
A, okej.
A kwestia jest taka, że po prostu miałem taką możliwość, akurat szkoły, do których ja chadzałem, nie miały jakiegoś wielkiego takiego ordnungu, porządku, który, który nauczyciele gdzieś nas gnębili, natomiast dała przestrzeń do tego, żeby jednak w jakiś sposób się prześlizgnąć, ale żeby się prześlizgnąć, trzeba by było mieć pomysł, jak to zrobić.
<laughs> No.
I to jest właśnie ten element przedsiębiorczości, który chyba u mnie zadziałał, który mogłem potem pociągnąć, jeżeli chodzi o, o robienie biznesu.
No to... Okej, okej.
Natomiast wracając, czego nie dała mi szkoła, to na pewno podstaw przedsiębiorczości, podstaw biznesu.
No tak, tego w ogóle totalnie brakuje, tak? Tu już nie mówiąc oczywiście o, o, o księgowości, którą jak gdyby ostatnio często poruszam, to no tutaj zarządzania pieniędzmi
W ogóle ogólnie takiego spojrzenia biznesowego, jak działa rynek, w jaki sposób, czym są podatki, w jaki sposób one są naliczane, co można odliczyć, czego nie można odliczyć.
No tak.
To tak jakby w kontekście zaczynania biznesu miałem jakieś tam pojęcie, ale no potem jednak to szybko się zweryfikowało i tak jak, nie wiem, czy już mówiłem w tej serii podcastów, pierwszy biznes chyba dwu- albo trzyletni trzeba było zamknąć i potem go lekko pospłacać, ale no właśnie to była ta nauka, to jest tej nauki, której nie dostałem, za którą później w prawdziwym życiu, w prawdziwym życiu trzeba było zapłacić, tak, tak.
No to jest jak gdyby w ogóle odłożone na, na ten. No tak. Trzeba pła- właśnie, właśnie w życiu później jak gdyby za to płacimy tak naprawdę, co nie? Więc ja, ja też jak gdyby tutaj wiele razy niestety dostałem taką nauczkę, że brakło umiejętności, brakło wiedzy i...
Natomiast takie clue o aktualnej edukacji czerpię z tego, że mam trójkę dzieci, w, aktualnie jedno w przedszkolu, dwójkę w szkole i widzę, co się dzieje i w jaki sposób te dzieciaki są, są edukowane, jeżeli chodzi o, o ten cały segment.
No właśnie, ty jesteś bliżej temu, więc
I to, co, na co w tej chwili tak jakby patrzę, to jak mocno kreatywność, którą dzieci wykazują, szkoła ociosuje do jakiegoś formatu, który sobie, sobie opracowała. Jak sobie opracowali gdzieś coś w ministerstwie, to musi tak być i nie za bardzo jest gdzieś ta kreatywność. Tu jeszcze ewentualnie jest odskocznią, że jest dobry nauczyciel. Jeżeli jest nauczyciel, który jest nauczycielem z pasji, który jest nauczycielem, który chce przekazać dzieciom wiedzę, który chce ich czegoś nauczyć, chce im pokazać narzędzia, chce im te, w inny sposób to wszystko zaprezentować, to tutaj jest jeszcze duża szansa właśnie w was, nauczyciele, i doceniam waszą pracę ja osobiście i uważam, że jest to jedna z trudniejszych prac i mniej wdzięczna, bo społeczeństwo nie ma wdzięczności.
niewdzięczna totalnie, co nie? Jeżeli chodzi, bo rodzice tylko mają, większość rodziców ma pretensje do rodziców, do, przepraszam, do nauczycieli, no że jak gdyby, no jak, nie wychowaliście mojego dziecka? <laughs>
Tak, to jest w ogóle też ciekawy temat a propos wychowania, bo jakbyście się przyjrzeli sobie, nasi drodzy widzowie, to zwróćcie uwagę, ile dziecko spędza czasu w szkole, a ile spędza z wami.
No.
I tak naprawdę kto wychowuje wasze dzieci? Czy szkoła i społeczność, w której oni są, czyli dzieciaki z osiedla, czy jednak wy?
No tak, no.
I kto jest odpowiedzialny za wychowanie dzieci?
Znaczy, no teoretycznie, w, w teorii powinien być rodzic, a w praktyce zupełnie jest inaczej, więc no.
A w praktyce zazwyczaj jest właśnie szkoła, jest internet, są rówieśnicy.
Ja, no tu, tu, tu się, tu się jak, jak najbardziej zgodzę. W ogóle ja miałem mega dobrą, mega jestem, e, miałem mega dobrą kadrę nauczycielską za czasów w ogóle podstawówki, gimnazjum, liceum i naprawdę ja miałem mega szczęście. Powiem, bo, bo miałem super nauczycieli z wielu przedmiotów, z chemii, z matematyki, z języka polskiego. Serio, to był, jak na teraz, jeżeli wspomnę, bądź rozmawiam z wieloma osobami, to te osoby, które mnie uczyły, ja naprawdę miałem cholerne dobre, duże szczęście. No, więc no.
To tak jak ja. Ja też naprawdę miałem nauczycieli, którzy nie wrzucali nas w mm, jakąś sztampę taką, która była ociosana, tylko pozwalali, tak? Nie było takiego rygoru, dlatego można było kombinować. Raz tak, raz tak i, i można było gdzieś pójść do przodu.
No tak, dokładnie.
Dlatego mówię, czego nie dała mi szko- szkoła? Dała mi dużo. Wszystkie trzy szkoły dały mi dużo. Szkoła podstawowa dała mi pewne ambicje, ponieważ była to szkoła sportowa, więc tam było dużo sportu, dużo, dużo rzeczy, gdzie właśnie...
To dlatego teraz chcesz wrócić na siłownię.
Znaczy, chcę wrócić z innych powodów, inna motywacja, natomiast, natomiast tam pokazane było to, że konsekwentne działanie chociażby w sporcie przynosi efekty, tak?
<laughs> No tak.
Przynosiło takie efekty, że zakwalifikowałem się do kadry województwa w skoku wwyż i gdzieś ten element był pociągnięty, oni mnie pchali.
A czy myślę, że sport jest jak gdyby ważny w tym, co nie?
Tak.
Bo on uczy jak gdyby właśnie tej, tej dyscypliny i jak mamy te, ten grafik jak gdyby spójny, to wiemy, że ten czas jak gdyby no, nie trwa w nieskończoność.
Tak.
I jesteśmy w stanie się przygotować czy do odrobienia lekcji, czy jak gdyby do nauczenia, do nauczenia się danych rzeczy na sprawdzian, kartkówkę i tak dalej, co nie?
Jeżeli
No bo, bo
to już się wtedy, fakt, że inni, inni ludzie też ci planują ten czas, ale już się uczysz planować tego czasu, bo inaczej się nie wyrobisz w czasie. Jak?
no tak, a i to uczy właśnie czy szkoła sportowa, czy szkoła na przykład muzyczna, bo jeżeli nie jesteśmy na żadnym z takich, no powiedział profili, to jednak tego planningu nie ma, totalnie. On leży.
No sam musisz sobie planować bardzo dużo mocno, a jak ktoś ci nie przypilnuje, to nie zaplanujesz.
No tak.
Więc to jest kwestia, znowu wracamy do tego, jak rodzic pomoże, zaplanuje. Czasami dla dziec-, z poziomu dziecka jest to niewygodne, ale wtedy w jakiś sposób się e, jesteś w stanie tego nauczyć, tego planowania, nie?
No, ale tu też może popełnić rodzic jak gdyby właśnie błąd, bo cały ten, cały ten obowiązek planowania bierze na siebie. Ta nad, nad, jak gdyby nadgorliwość troszeczkę, tak? Tu powoduje...
To jest, no trzeba to jak, jak zwykle wyważyć, nie?
Właśnie, jak to, Bart, u, u, jak to u ciebie wygląda? No bo to...
Czy e, dzieciaki u mnie mają pewną swobodę do momentu, kiedy wyniki nie spadną poniżej jakiegoś tam poziomu. Tak? Jeżeli one się utrzymują na poziomie powiedzmy trzy i pół w górę, no to mają tą swobodę nauki, bo uczą się swoim tempem, tylko tak jakby monitorujemy, w jaki sposób to gdzieś tam wygląda i, i co potrafią, czego nie potrafią.
Okej. Mhm.
Bo to też jest bardzo ciekawe w naszej aktualnej szkole, że weryfikacja ucznia jest na podstawie większości jakichś tam testów, nie testów, nie? Jeżeli e, uczeń nauczy, zacznie się uczyć tylko do testów, to nie znaczy, że rozumie dany problem.
No tak, ale ma super oceny.
No ale, ale nie rozumie danego problemu.
<laughs> No tak, dokładnie. Tu, tu się w pełni zgodzę.
I w momencie takim, jeżeli ja wykryję, że moje dziecko ma ocenę, ale nie rozumie problemu, no to trzeba by było tego, do tego wrócić i ten temat podrążyć w ten bądź inny sposób.
Mhm.
Albo poszerzyć jego wiedzę. No w tej chwili mamy taki dostęp do wiedzy, tak szeroki dostęp do internetu, gdzie jest tej wiedzy masakrycznie dużo e, i kwestia wybrane segmenty zawsze można podrzucić dziecku, zawsze można potem to z nim przegadać, zawsze można z nim porozmawiać coś na ten temat, a czego wie, czego nie wie.
Nie, no to jest, to jest rewelacja.
Dwa, można podyskutować e, na, na różne tematy i w czasie dysku, w trakcie dyskusji przekazać wiedzę, którą chce się przekazać, albo przynajmniej chociaż nakierunkować. I niech dziecko drąży gdzieś ten element gdzieś tam dalej. Ta praca własna dzieci jest bardzo cenna w, w tym momencie, żeby on, że one mogą same gdzieś popracować, przynieść, opisać, mogą nagrać filmik, e, nagrywają głupoty na TikToka, że tak brzydko powiem, e, młodzi, ale z drugiej strony mogą nagrywać mądre rzeczy.
Mhm. Właśnie, ale bo ta kreatywność, jak gdyby mimo wszystko, bo wiem, że wylewa się fala hejtu na social media, no bo, bo i to właściwie, ale ona daje upust kreatywności, bo te filmy, te materiały, które są tworzone, to jest naprawdę mistrzostwo świata.
Mhm.
Często my jako naród, jak gdyby mamy tak mega dużo jak gdyby potencjałów kreatywności, że to, to, to jest nie do okiełznania tak naprawdę, więc...
Jakie... Niektóre przecież z tych produkcji e, są takiej jakości, że nie, nie wiem, pochwaliłby się nim nie jeden, powiedzmy, grafik, jeżeli, jeżeli.
No jasne, dokładnie tak, no.
Także ci młodzi ludzie naprawdę tworzą ładne rzeczy, natomiast to są takie przypadki, jakie są, no i one powinny być piętnowane i już.
No tak, no tak. Dobra, co jeszcze tutaj tak mam ważny temat W F-u chciałbym poruszyć ze względu na to, że on jest akurat bardzo często czy to w szkołach muzycznych omijany, czy gdzieś tam na jakimś profilu, że dobra, jak się dobrze uczysz, to już na W F-ie gdyby w kosza nie musisz rzucać, umieć. E, wiadomo, system oceniania na W F-ie też jest kiepski, no bo jeżeli ktoś jest wysoki, to będzie dobrze, lepiej rzucał w kosza, tak? A jeżeli jest niski, no to gorzej, no i tak dalej, ale zmierzam bardziej do tego, że jednak jest to, no, nie, nie gdyby w jakiś sposób, jak to ładnie ująć?
Przerwał się łączy.
A, okej. No dobra, powiem, to powiem o W F-ie, że jak gdyby, że uważam, że tutaj jest...
Powiedzieć o W F-ie, ja powiem, że tak jakby jest niedoceniony, czy jest coraz bardziej, bo są już programy no. społeczne, że w telewizji były
Już mamy?
No tak, jeszcze nagrywam.
ministerstwo puszczone.
Aha, dobra, okej, no to w takim razie... No jeszcze tutaj wspomniałbym o W F-ie, ze względu na to, że tu też jest jak gdyby temat rzeka, że często jest to niedoceniane w szkole, że wiele osób no, powinno po prostu zwyczajnie zadbać o zdrowie, część osób jak gdyby wymiguje się od tego, czy to są szkoły na przykład, nie wiem, muzyczne, gdzie ktoś musi mieć sprawne palce, to on dzisiaj nie może być na W F-ie ćwiczyć i... Więc tutaj ten system myślę, że można byłoby popracować i...
Ja myślę, że W F na tą chwilę też jest niedoceniony w szkołach, gdzie jednak ten fokus na niego, czyli skupienie na niego powinien być trochę większe niż jest obecnie.
Mhm.
Aczkolwiek widać to przynajmniej, no są kampanie przez ministerstwo robione na temat W F-u, gdzieś tam widziałem w jakimś ostatnim półroczu, coś się pojawiło chyba w, nawet w telewizji Że ta W F jednak jest ważna.
No.
No jednak nie było, ruch jest istotny, zresztą ty sam wiesz, bo jesteś na siłowni, ja też miałem deklarację, że wrócę w ostatnim podcaście, więc sami sobie my zdajemy sprawę, już starzy ludzie, czy ja stary ludź, ty jeszcze młody, do tego, że jednak jest to istotne i ten ruch jest potrzebny, a jak są ludzie młodzi, to powinni tym bardziej, szczególnie że się rozwijają i ten, na ten W F w szkole powinien być nałożony troszeczkę większy nacisk niż jest aktualnie.
To prawda. Tak. <laughs> No. Zgadzam się, zgadzam się.
Takie moje zdanie jest.
No. No i ostatni taki jakby bardzo ważny temat, czego nam nie dała szkoła, to no, powiedziałbym, że systemu komunikacji, ze względu na to, że to dalej leży wie, na wielu płaszczyznach i, i, i w firmach, i tak jak właśnie rozmawialiśmy za kulisami tutaj, czy jest wysłana wiadomość, że coś jest odwołane, a okazuje się, że zupełnie co innego się dzieje, więc
Myślę, że komunikacji, ale jeszcze dla mnie istotnym elementem są emocje. W ogóle na żadnej przestrzeni edukacji, od przedszkolnej po e, szkołę średnie, na w studiach wyższych specjalistycznych to już tam pewnie to się pojawia.
o, no to jest...
Natomiast, natomiast emocji i tego, jak radzić sobie z emocjami, a ta problematyka, którą mamy w tej, w tej chwili w szkołach podstawowych, w klasach cztery osiem, i emocje, które towarzyszą dzieciakom, które są w social media, które się poddają cały czas ocenie, które z tą, z tą oceną muszą się w jakiś sposób zmierzyć, no to jest coś, czego mi brakuje w aktualnym systemie edukacji najbardziej.
No tak, to, to uważam, że naprawdę to są bardzo trudne czasy dla takich, dla osób, no przede wszystkim z młodzieży, dla młodzieży, ze względu na to, że one, one widzą co innego na Instagramie, patrzą w lustro i patrzą, no kurde, jak ja tu mam, to mam, powinienem teraz mieć samochód, wyjść na siłownię, znaleźć czas na wszystko, jeszcze znaleźć na to pieniądze, których nie ma często i no coś mi się tutaj nie gra, tak?
No, mam już... Tak.
Jak gdyby myślę, że, że ta, ta połączenie tego, te, tej rzeczywistości z Instagramem jest bardzo, bardzo, bardzo trudne. No, więc
Tak, więc jeżeli psychologowie są w szkołach chociażby podstawowych czy średnich, to naprawdę mają w tej chwili bardzo dużo pracy z dzieciakami na tle z tego, że sobie albo z czymś radzą, albo sobie nie radzą, nie? Do tego pewnie jeszcze swoje dorzucają rodzice, a propos wymagań, musisz się uczyć bardzo dobrze, et cetera.
no tak, tak.
I to też dziecko nie za bardzo wie, jak sobie z tym poradzić i tym bardziej jak je wyrazić też również te emocje w sposób niekompulsywny, nie agresywny, tylko w sposób taki, przy, do które może przyjąć druga strona.
Mm.
A to się wiąże z komunikacją, o której przed chwilą, przed chwilą też mówiłeś, więc to jest taki aspekt, gdzie, gdzie, którego mi brakuje najmocniej na, na, w elemencie szkolnym.
Dokładnie, no tu wracamy do, do tej komunikacji, do, o której mu powiedzieliśmy, tak, no.
Także moi drodzy, czego nie dała nam szkoła?
Dała nam dużo złego.
No, dała nam dużo, dała nam dużo, okazało się, że zaczęliśmy od tematu, że czego nie dała, myślałem, że bardziej się skupimy na tym, czego nie dała, ale jednak okazuje się, że jak podsumowaliśmy e, nasze osoby, to otrzymaliśmy kawał wiedzy i...
I za to jesteśmy wdzięczni naszym nauczycielom.
Dokładnie, dokładnie. Ja jestem bardzo wdzięczny e, nauczycielom, których miałem możliwość poznać i którzy, którą miałem możliwość być uczony przez nich. E, dobra robota. <laughs> No.
Także nauczyciele, szanujemy waszą pracę, doceniamy to, co robicie i starajcie się być dla tych naszych dzieciaków już tak ogólnie otwarci, wyrozumiali i...
Wyrozumiali. Myślę, że przede wszystkim wyrozumiali na to, że, że chcą być kreatywni. Czasami po prostu może jednak nie, nie warto wstawić jej, im tym, tej jedynki bądź jakąś dwójkę, żeby prze, ten, przepuścić, ale pozwolić im jak gdyby na upust kreatywności.
Ale tak. Ale też bądźcie dla nich wzorami, bo jednak oni potrzebują też wzorców. Na razie, trzymajcie się.
Dzięki, hejka.